Cześć, witajcie, tu Grzesiek Szybieniecki, to kolejny odcinek na kanale Basket w Liczbach, tym razem materiał właśnie o liczbach. Zapraszam. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, gorąco Cię do tego zachęcam, tak samo jak do komentarzy i kliknięcia łapki w górę. Za wszystko będziemy naprawdę bardzo wdzięczni. Jeden zawodnik, a tak kluczowy, a tak wiele znaczy, tak wiele waży dla danej drużyny. O takich przypadkach przekonaliśmy się w tym sezonie już trzykrotnie, przynajmniej trzykrotnie. Taki jest mój wniosek z tego, jak oglądam tę ligę, że są ludzie nie do zastąpienia, są ludzie, po których wyrwa w składzie jest tak duża, że wszystko się absolutnie sypie. No i możemy tutaj wymieniać, bo chodzi mi o trzech zawodników, czyli o Andy'ego Mazurczaka, o Tarika Philipa i o Suleja Bouma. Oczywiście Philip i, Philip i Boum to zawodnicy, którzy odeszli z naszej ligi, zostali wykupieni przez bogatsze kluby, kluby z lig, no, gdzie, które no, kojarzą nam się z o wiele większymi finansami i za wiele nasze polskie kluby nie miały do czynienia. Andy Mazurczak to kontuzja, kontuzja, która kończy jego sezon, natomiast każdy z tych trzech zawodników miał bardzo pozytywny, bardzo dobry wpływ na grę swojego zespołu i zespoły po odejściu tych graczy no do tej pory tak naprawdę nie są w stanie sobie poradzić. Zacznę od Suleja Bouma. Suleja Bouma, który był idealnym wyborem trenera Borisa Balibre, jeśli chodzi o koncepcję na skład, jaką sobie w Dąbrowie przygotowali tego lata. Już o tym wielokrotnie mówiliśmy, czy to w podcastach, czy w moich solowych materiałach, że Dąbrowa jest zbudowana inaczej, że tych dwóch centrów wymusza inną grę, chociażby defensywną, jeśli chodzi o M K S, ale też to, jak był skonstruowany obwód, to jak mają być ukryci polscy zawodnicy na pozycjach od dwa do cztery, to oznaczało, że na pozycji numer jeden z piłką w rękach będzie musiał być gość, który będzie przynosił punkty, który będzie zdobywał bardzo dużo punktów, który będzie oddawał bardzo dużo rzutów i Sulej Boum spisywał się w tej roli idealnie, wręcz fenomenalnie. Znakomita średnia, mecze po trzydzieści i więcej punktów i było widać, że Sulej Boum zaczyna pływać w tej wodzie, dąbrowskiej wodzie naprawdę, no czuje się w niej jak ryba. Jest, był po prostu znakomity. Kiedy on odszedł, gra M K S-u absolutnie się posypała. Ani Tyler Chase, ani Supreme Hanna, którego już nie zobaczymy w barwach M K S-u, nie byli w stanie pociągnąć tej drużyny. Nie wyglądało to tak dynamicznie, tak zorient-, nie była ta gra tak zorientowana na rzuty za trzy punkty, jak to było w przypadku Bouma i ten cały koncept trenera Borisa Balibre po prostu się posypał. Koncept, o którym rozmawialiśmy chociażby z samym trenerem. Koncept, w którym jest dużo rzutów za trzy punkty, w którym jest granie pod kosz, w którym nie ma rzutów z pół dystansu, w którym jest nakręcanie tempa i rzuty w pierwszych sekundach akcji. Tyler Cheese spowalnia tę grę, jest innym zawodnikiem, no i tutaj ta wyrwa po Boomie była naprawdę wielka, na tyle wielka, że przecież M K S nie był w stanie z Dzikami zdobyć choćby pięćdziesięciu punktów w całkiem niedawnym spotkaniu. Tavon Myers, jego przechwyt, przechwyt po tym, jak on odchodzi z, ze Szczecina, być może mm, no, troszeczkę będzie przypominał tego Booma, będzie graczem, który rzeczywiście, jeśli chodzi o jump shooting, jeśli chodzi o grę jeden na jeden, będzie mu bliżej do Suleja niż to jest Tylerowi Cheese'owi. No i w Myersie widzę trochę Suleja Booma. Widzę gracza, który może się wpisać w to, co chce grać Balibrea, natomiast no, M K S stracił trzy cztery tygodnie tak naprawdę, no, spadł na samo dno ligowej tabeli, no i wyglądał absolutnie jak drużyna najsłabsza, najbiedniejsza w talent. No i to jest po prostu jeden przykład na to, jak wiele jeden zawodnik waży dla danej drużyny, a Souley Boum ważył po prostu bardzo, ale to bardzo dużo. Zajrzyjmy jeszcze w zaawansowane statystyki. Souley Boum i atak zespołu z Dąbrowy Górniczej, kiedy on był na boisku. E, jeśli chodzi o ofensywny rating, to było sto dziewięćdziesiąt przecinek jeden punktu na sto posiadań. Kiedy Suleja nie było, łącznie z meczami teraz, to jest tylko dziewięćdziesiąt dwa przecinek jeden, a więc absolutnie koszmarna ofensywa i to pokazywało właśnie, jak M K S z drużyny zjadliwej, z drużyny, którą dało się oglądać, która była w stanie wygrywać w P L K, stała się drużyną, która była a oglądalna i po prostu, po prostu drużyną, która była skazana w jakiś sposób na porażki. Być może ten Myers trochę to teraz odwróci, natomiast fakt jest taki, liczby to pokazują, że strata Booma bardzo, ale to bardzo bolała zespół z Dąbrowy. Jeśli chodzi o obronę, to jest różnica jednego punktu na sto posiadań, także tutaj Souley Boum, no troszeczkę zespół z nim na boisku był lepszy, ale no głównie on był tą bronią ofensywną i to potwierdzają także statystyki. Drugim przypadkiem tego zawodnika wykupionego z polskiej ligi jest oczywiście Tarik Philip. Tarik Philip, który w mojej ocenie był najlepszym zawodnikiem polskiej ligi koszykówki, dopóki w niej grał. Był graczem, jak na nasze warunki wręcz bym powiedział, że kompletnym. Fizyczny, atletyczny, doświadczony, z rzutem, bardzo dobry defensor. Wyglądał fenomenalnie i nie dziwię się, że zespoły z dużo mocniejszych lig i zespoły z o wiele większymi ambicjami niż Trefl Sopot zdecydowały się tego Tarika Philipa <clears throat> przechwycić. Trefl, póki Philip był w zespole, wyglądał także dobrze na tle eurocupowym. Wiadomo, to były nadal porażki, natomiast, natomiast posiadanie Tarika Philipa w zespole no, dawało taki, taki przełącznik temu Treflowi, że nagle Trefl był tą, tym zespołem eurocupowym. Był w stanie robić rany, był w stanie rywalizować po prostu, jak równy z równym, do pewnego momentu oczywiście, ale, ale były takie momenty, nie czterdzieści minut, ale nie wiem, dwadzieścia pięć trzydzieści minut Trefl był na takim samym poziomie jak rywale z Eurocupu. I to właśnie dawał Tarik Philip, dawał trójkę, dawał wejście pod kosz, dawał zbiórkę w ataku czasami. No był graczem, który robił na boisku absolutnie wszystko i praktycznie te średnie, które z pierwszych czterech, pięciu spotkań były blisko triple-double, no to było coś, coś niesamowitego. No i ten Tarik Philip, odchodząc właśnie z Sopotu, pozostawił po sobie bardzo dużą wyrwę, bardzo dużą dziurę, mam wrażenie, że także mentalną, bo przecież trener Żan Tabak powtarza od kilku konferencji prasowych po przegranych spotkaniach Trefla Sopot, że tak naprawdę tutaj ten kryzys nie ma nic wspólnego z koszykówką. To jest kryzys mentalny, to jest kryzys jakiejś takiej frustracji wewnątrz zespołu, kryzys demotywacji, kryzys, no, brak możliwości odpowiedniego przygotowania się do tych poszczególnych spotkań i jakieś takie, no po prostu głowa spuszczona w dół w Sopocie. I to widać. I wydaje mi się, że dopóki Tarik Philip był, to on trochę ten zespół podnosił do góry, był graczem, na którego inni w pewien sposób z podziwem patrzyli, był graczem, o którego zawsze można było się oprzeć, był graczem, do którego można było podać w kluczowym momencie i on coś zrobił. Teraz takiego zawodnika nie ma, bo czy to Alain, czy to Johnson nie są graczami, którzy nawet jakbyśmy ich złapali we dwóch i postawili na wadze, to oni nadal nie będą ważyć tyle, ile Tarik Philip. Nadal ta szala po stronie Filipa pójdzie w dół. Tarik był po prostu zawodnikiem kompletnym jak na warunki P L K i to widać, to było widać gołym okiem. Jeśli chodzi o statystyki, Trefl z Tarikiem Philipem zdobywał świetne sto dwadzieścia trzy przecinek siedem punktu na sto posiadań i dlatego właśnie Trefl Sopot w lidze na początku sezonu wygrywał. Ta, ten zespół miał słabą obronę, tak to trzeba nazwać, momentami nawet bardzo słabą od początku sezonu, natomiast ta ofensywa pozwalała Treflowi wygrywać, pozwalała mm, utrzymać tę morale, pozwalała no po prostu gdzieś tam być cały czas w czubie i, i stworzyć sobie przestrzeń na to, że można eksperymentować, że można coś zmieniać, że można kombinować. W tym momencie coraz mniej tej przestrzeni po prostu jest. Trefl bez Tarika Filipa zdobywa sto dwanaście przecinek dwa punktu na sto posiadań, co jest przeciętnym wynikiem, zwłaszcza kiedy masz tak dużo talentu w zespole. Jeśli chodzi o defensywę, tam też jest różnica ponad dziesięć punktów na sto posiadań i to na niekorzyść tego Trefla bez Tarika Filipa. Kiedy Filip był na boisku, Trefl bronił na poziomie sto cztery przecinek cztery punktu na sto posiadań, traconych punktów na sto posiadań. To jest naprawdę bardzo dobra defensywa. Te najlepsze obrony w lidze to jest około stu punktów traconych na sto posiadań. Tak jest od kilku lat i te sto cztery to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Trefl bez niego to jest sto piętnaście punktów na sto posiadań traconych, a w ostatnich meczach czasami nawet bywało gorzej, chociażby w spotkaniu z Legią Warszawa, więc no Nie da się odejść od tego, że utrata Tarika Philipa zabolała Trefla Sopot i znowu możemy mówić o tym, jak wiele, niby jeden zawodnik, jeden z dziesięciu zawodników w składzie, a jak bardzo on był kluczowy, jak wiele znaczył i że koszykówka to nie zawsze jest gra pięć na pięć, ale tutaj jednostki też mają bardzo y, duże znaczenie. No i ostatnia dygresja tutaj. Trenerowi Żanowi Tabakowi tak naprawdę drugi raz w trakcie jego polskiej przygody zebrano najlepszego zawodnika z zespołu. Właściwie wykupiono mu najlepszego zawodnika z zespołu. Za pierwszym razem był to Iffe Lundberg i nie do końca sobie Żan Tabak z tym poradził. No tak trzeba nazwać to, no bo Zastal jechał walcem przez ligę, wydawał się być murowanym faworytem do Mistrzostwa Polski. Na końcu tego mistrzostwa nie zdobył, przegrał ze Stalą Ostrów Wielkopolski, ale wiadomo, to była bańka, to były różne historie. Natomiast teraz no, Trefl wpadł w absolutny kryzys i na kolejnych konferencjach prasowych widzimy trenera Tabaka, który jest trochę bezradny, który głośno się zastanawia, co tu można zrobić, który próbuje w jakiś sposób, jakimiś może jeszcze takimi zwrotami, delikatną grą psychologiczną jakoś ten zespół pobudzić, jakoś wzbudzić w nich jakiś, jakiś impuls w swoich zawodnikach. Natomiast to jak na razie nie działa. No i mam wrażenie, że możemy troszeczkę tutaj tej analogii złapać, to znaczy kiedy najlepszego zawodnika wyjmuje się ze składu trenera, prowadzonego przez trenera Żana Tabaka, ale pewnie tak by było z dziewięćdziesięcioma, dziewięćdziesięcioma procentami trenerów, no to ta gra się po prostu sypie i Trefl do tej pory nie może się po prostu pozbierać. Mówiliśmy o Treflu, o Treflu, który przegrał w Zielonej Górze, przegrał z zespołem, który no, będzie bił się o utrzymanie. Co tu tutaj dużo mówić, no chyba że tam nagle zajdą jakieś niesamowite zmiany. King Szczecin, wicemistrz Polski, także niespodziewanie wydaje mi się, że przegrywa w Stargardzie ze Spójnią, ze Spójnią, która nie ma najlepszych notowań ostatnio, ze Spójnią, która w mało którym power rankingu, które ostatnio widziałem, była w pierwszej ósemce i nie ma co się dziwić, bo to nie jest zespół, który ostatnio po prostu dobrze wyglądał. Odpadł z rywalizacji w FIBA Europe Cup, nie wyglądał najlepiej też w lidze, sporo uwag do Talona Coopera chociażby, no i to trochę wszystko wisiało na Luterze Muhammadzie. Niemniej jednak King przegrywa z tą Spójnią, był z zespołem gorszym, gra bardzo brzydko, gra yy, nieefektywnie, nieskutecznie, wszystko się w Szczecinie posypało. Dlaczego się posypało? Ten zespół był zbudowany wokół Andy'ego Mazurczaka, a ja bym może nawet zaryzykował stwierdzenie, że ten zespół był w pewien sposób zbudowany dla Andy'ego Mazurczaka. Jest to prawdą, jest to faktem, że Andy Mazurczak to jest najlepszy koszykarz dwóch ostatnich sezonów w Polskiej Lidze Koszykówki. Jak bardzo bym nie doceniał Wiktora Sandersa, jak bardzo bym nie doceniał końcówki Jakuba Schenka, jeśli chodzi o poprzedni sezon.
To jednak Andy Mazurczak zdominował w pewien sposób Polską Ligę Koszykówki przez dwa ostatnie lata. I nie ma co się dziwić, że trener Arkadiusz Miłoszewski chciał jak najlepszy zespół zbudować właśnie wokół najlepszego koszykarza w Polsce, w polskiej lidze. Natomiast w momencie, kiedy on został kontuzjowany, to wychodzi troszeczkę, no, no, uderza w trenera Miłoszewskiego z podwójną siłą, bo drugiego takiego zawodnika jak Andy Mazurczak bardzo ciężko jest znaleźć na rynku, a wręcz chyba to jest niemożliwe, co sprawia, że trzeba ten zespół przemodelować i sam fakt wzięcia Isaiah Whiteheada na szybko w miejsce Andy'ego Mazurczaka pokazał, że, że bardzo trudno będzie wyciągnąć potencjał ofensywny z pozostałych zawodników, kiedy nie ma się na jedynce gracza, który jest właśnie zorientowany na kreowanie, na, na podawanie. Isaiah Whitehead takim zawodnikiem nie był, Tavon Myers, z którym się King pożegnał, też takim zawodnikiem nie był i nagle mówimy o słabych meczach takich zawodników jak Meyer, jak Brown, jak Dziewa też nawet czasami. Mówimy o niewykorzystanych graczach, mówimy o Kingu, który wygląda całościowo bardzo słabo. I to wszystko jest efekt braku Andy'ego Mazurczaka i teraz mm, może nie chcę powiedzieć, że nieumiejętności, może bra- bardziej yy, niemożności uzupełnienia tego miejsca w składzie po Andym Mazurczaku na tyle wartościowym zawodnikiem, który te obowiązki po Andym bym w jakiś sposób odziedziczył. To było jasne, że będą musieli to zrobić, będzie musiało to zrobić kilku zawodników na raz. W jakiś sposób Przemek Żołnierewicz, w jakiś sposób nowy rozgrywający, w jakiś sposób rezerwowy rozgrywający, który myślałem, że będzie Myers, a jednak nim nie będzie. Natomiast na ten moment nikt po tych, tych obowiązków po Andym Mazurczaku nie przejął. No i tutaj King będzie bardzo mocno mieszał w składzie. Jestem ciekawy, czy w ogóle znajdzie gościa o jakkolwiek zbliżonym profilu do Andy'ego Mazurczaka, bo jeśli nie, to znaczy, że będzie wywró- wywracał swój system, swój zespół do góry nogami. Nie ma już Myersa, na wylocie był Nicholson, na wylocie jest Chad Brown, kto wie, co będzie z Whiteheadem. To wszystko wygląda na to, że od momentu kontuzji Mazurczaka się sypie. Się sypie, bo nie działa. Nie działa, bo Andy Mazurczak wszystko ze sobą sklejał. Sklejał na boisku, sklejał poza boiskiem, bo wielokrotnie przecież e, można było to usłyszeć, że był łącznikiem między polską częścią składu a e, częścią składu e, amerykańską i było to widać. Andy Mazurczak kleił to wszystko, teraz tego kleju po prostu w Szczecinie nie ma. W statystykach King z Andym Mazurczakiem w ataku zdobywał sto piętnaście punktów na sto posiadań, bez niego zdobywa sto siedemnaście punktów na sto posiadań, więc nie jest tak źle. Natomiast w defensywie, no to tutaj mamy naprawdę sporą przepaść, bo King z Andym tracił sto dwa punkty na sto posiadań, to była bardzo dobra defensywa. Natomiast teraz to jest sto czternaście punktów na sto posiadań, kiedy tego Andy'ego nie ma. To trochę może w jakiś sposób zaprzecza moim słowom o, o tej słabej ofensywie Kinga. Natomiast z każdym kolejnym meczem wychodzi to, że ten atak jest coraz bardziej czytelny, coraz bardziej statyczny, coraz bardziej no po prostu przewidywalny i, i myślę, że ta, ta, ta statystyka, ten ofensywny rating Kinga będzie leciał w dół. Ten mecz jeszcze nie uwzględnia spotkania ze Spójnią, a myślę, że to spotkanie też tutaj mogłoby się mocno e, odcisnąć. E, Trener Arkadiusz Miłoszewski na konferencji prasowej e, po meczu z, z Czarnymi zdaje się mówi, że nie mamy rozgrywającego. To jest jasne. Wszyscy to widzą. No rzeczywiście to bardzo, bardzo to widać. Jeden zawodnik, a znaczy tak wiele, a znaczy tak, wa- tak, tak dużo, waży tak dużo. To z taką myślą chciałem tutaj ten filmik poprowadzić i chciałem wam o takim wniosku tutaj powiedzieć. Jest jeszcze kilku innych graczy w Polskiej Lidze Koszykówki, o których sobie teraz myślę, którzy dla swoich klubów ważą naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Oczywiście Cameron McGusty w Legii Warszawa, o którego ja już się boję, że ktoś, że tak powiem, będzie chciał go tutaj przechwycić, natomiast póki co środowisko legijne uspokaja, że nikt nie planuje go nigdzie oddawać ani sprzedawać. Myślę, że Alex Stein urasta do rangi takiego gracza, jeśli chodzi o Czarnych Słupsk. Myślę, że znowu może być taka sytuacja z Tavonem Myersem, jak z Sulejem Boumem, jeśli chodzi o M K S Dąbrowa, Dąbrowę Górniczą. W jakiś sposób myślę, że też Stal Ostrów i Damian Kulik są w ten sposób sprzężeni ze sobą, bo ten środkowy gra po prostu ostatnio fenomenalnie. No jest, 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 jest graczem absolutnie zjawiskowym. Więc tutaj takich graczy, którzy są jednostką, są tylko jednym z pięciu zawodników na boisku, są tylko jednym z dwunastu zawodników w składzie, ale ich rola, ich waga dla całego zespołu jest bardzo duża. No i jest jeszcze kilku. Mam nadzieję, że nie stracimy ich w żaden sposób, czy to poprzez kontuzję, czy to poprzez jakieś, jakiś buyout, jakieś wykupienie. No i będziemy oglądać te gwiazdy dalej, no bo, no bo chcemy oglądać jak najlepszych graczy na parkietach Polskiej Ligi Koszykówki. Koniecznie dajcie znać, czy jeszcze jakiegoś zawodnika pominąłem, czy ktoś jest tak bardzo ważny dla swojego zespołu, że ten klub po jego odejściu, czy po jego kontuzji absolutnie by się rozleciał. Jestem ciekawy waszego zdania. Na dzisiaj to tyle. Bardzo wam dziękuję. Do usłyszenia następnym razem.